Top 5 najdroższych posiadłości celebrytów. 5. George Clooney, Villa Oleandra, Włochy. George Clooney jest właścicielem luksusowej willi nad jeziorem Como, wartej około 100 milionów dolarów. Ma prywatny dok, basen i zapierający dech w piersiach widok na Alpy. 4. Oprah Winfrey, Montecito Estate, USA. Oprah ma posiadłość wartą 100 milionów dolarów w Kalifornii. Rozciąga się na ponad 40 hektarach i posiada kilka rezydencji, ogrody oraz własne sady owocowe. 3. Jay-Z i Beyoncé, Bel Air Mansion, USA. Ta para kupiła ultranowoczesny dom w Bel Air za 88 milionów dolarów. W środku są cztery baseny, helipad i prywatne kino. 2. Bill Gates, Xanadu, 2.0, USA. Rezydencja Billa Gatesa w stanie Waszyngton jest warta około 125 milionów dolarów. Wyposażona w najnowocześniejszą technologię, prywatną bibliotekę i basen z podwodnym systemem audio. 1. Mukesh Ambani, Antilia, Indie. To najwyższa prywatna rezydencja na świecie, warta ponad 2 miliardy dolarów. Ma 27 pięter, lądowiska dla helikopterów i własną świątynię.